Kiedy sięgniecie do internetu, aby poczytać o tej książce, zaleje Was naprawdę duża fala pozytywnych opinii, komentarzy, ocen tego, jak ta książka jest dobra. Ale co tak naprawdę w niej dostajemy? Czy dobry kawałek literatury? Czy może wyszło jak zwykle, czyli zdecydowanie mniej wymagamy od celebrytów, jeśli chodzi o pisanie książek? Cześć, nazywam się Monika i dzisiaj właśnie porozmawiamy o autobiografii Britney Spears, Kobieta, którą jestem. Jest to dość głośny tytuł na rynku światowym, na rynku polskim, no ale nie dziwmy się, księżniczka pop, rzeczy, które tutaj opisuję, rzucają całkiem inne światło na bardzo wiele wydarzeń z jej życia, ale nie tylko z jej. Także no, jest to pod tym względem coś ciekawego. Tylko czy rzeczywiście jest tak dobry, żeby miał tak wysokie oceny, jak praktycznie piątki, jak mamy pozytywne komentarze? No i tutaj nie jestem przekonana. Dlatego z tego powodu, żeby mniej więcej ten film miał jakiś ład i skład, podzielę go na trzy części. Będą to części e, takie jak pierwsza, kwestie warsztatowe i tego, jak ja odbieram tą książkę jako czytelniczka. Nie jako kobieta, nie emocjonalnie, po prostu jako osoba, która uwielbia czytać i patrzy na literaturę tym samym krytycznym okiem, nieważne czy to są wspomnienia, czy to jest powieść. Druga część to będzie część właśnie bardziej emocjonalna, tego jak ta książka wpłynęła na mnie, co spowodowała we mnie, jak ją odbieram jako kobieta, jako matka, jako córka. I część trzecia to będzie, czemu uważam, że ta książka ma bardzo zmarnowany potencjał. Mam nadzieję, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca i jeśli czytaliście książkę, to podyskutujemy sobie w komentarzach. Zacznijmy od części pierwszej. Jeśli chodzi o samo wydanie, e, i tutaj mam mały kłopot, już Wam mówię dlaczego. Jest to gruba okładka, e, jest tutaj dwieście osiemdziesiąt stron, które kosztowały siedemdziesiąt złotych, to jest cena okładkowa jakby. E, cena okładkowa i niestety nie otrzymujemy takiej ilości. Wynika to z tego, że książka mniej więcej wygląda tak. Litery są bardzo duże, są odstępy i mimo tego, że mamy dwieście osiemdziesiąt stron, moim skromnym zdaniem mogłoby się to spokojnie zmieścić na przykład na sto trzydzieści, sto czterdzieści, niczego byśmy nie stracili. Z tego powodu książkę czyta się bardzo szybko, ale nie jest to wynikiem płynności akcji, jest to wynikiem po prostu tak naprawdę małej objętości tekstu. Następną kwestią jest to, że niestety książka posiada chaos chronologiczny. I tak jak wspomniałam, ja tutaj mówię tylko o tym, jakie mam odczucia jako czytelnik, który czyta dużo książek. Zaraz przejdziemy do samej, jakby wiecie, kwestii tego, co tam się dzieje i samej Britney. Teraz pomówimy o budowie książki. Więc tak jak wspomniałam, chaos chronologiczny. Niestety książkę nie, nie płyniemy przez nią, wiecie, to nie jest tak, że od małego po kolei sobie. Tylko mamy momenty, kiedy niby idziemy linią chronologiczną, po czym nagle Britney sobie jakby o czymś przypomniała, co się wydarzyło, co chciałaby jeszcze dodać i czytamy pewien rozdział i nagle w połowie zdajemy sobie sprawę, że ona jakby cofnęła się załóżmy o dwa lata w tył.
To dosłownie. Tak to wynika. Albo jeszcze później. Na przykład dwa są rozdziały wtrącenia, potem znowu skaczemy do przodu. I na przykład mnie to troszeczkę drażniło, bo przez to nie czułam tej takiej płynności książki. Nie płynęłam przez nią, dlatego że co jakiś czas coś się znowu wy-, e, działo, czego nie się nie spodziewałam, albo zupełnie nie wiedziałam, kiedy dano, dane, e, jakby wydarzenie jest umiejscowione w czasie, co powodowało, że na przykład ona wspomina, że cierpi na jakiś temat, że dana sytuacja bardzo na nią wpłynęła. Ja nie wiem, kiedy ta sytuacja się, wiecie, jakby wydarzyła, ile czasu minęło i tak dalej. Czułam się troszkę zagubiona, szczególnie wiecie, że to nie jest jakaś powieść fantasy, to jest autobiografia. No, czyli tutaj szczególnie, że jakby ona odnosi się do wielu sytuacji, które w mediach wyglądały inaczej. Byłabym troszeczkę bardziej wdzięczna, jeśli wyglądałoby troszeczkę to spójniej. Następną kwestią jest niestety fakt, że i tak jak wspomniałam, ja tutaj nie oceniam Britney, tego co przeszła, jakich decyzji podjęła, dlatego że ona przeszła bardzo wiele traum, ale niestety cała książka jest napisana w sposób infantylny, naiwny.
Sam
Tak tytuł głosi Kobieta, którą jestem. I tutaj mamy też jakby informację o tym, co ona przeszła, jak to na nią wpłynęło, jak ona się zmieniła, jak teraz w końcu dojrzała jako kobieta, jak ta kobieta mogła w niej wybrzmieć. Niestety, jeśli chodzi o sam warsztat pisania, o to, w jaki sposób ona to pisze, ja tego nie czuję. Bardziej mam odczucie, że to jest osoba, która nadal jest w dużej części dzieckiem pisała, która, e, która po prostu wielu rzeczy nie przerobiła, e, jakby i ma takie troszkę naiwne nadal podejście, przynajmniej tak wybrzmiewa sam ton tej książki. No na pewno może to też wynikać z braku warsztatu. Jeśli ktoś jej pomagał, no to szkoda, że nie wpłynął bardziej, żeby po prostu to wszystko wyglądało troszeczkę lepiej. Nawet to, jak są przedstawione dane osoby w książce, bo mimo tego, że ewidentnie widzimy tu bardzo wiele toksycznych osób, bardzo wiele osób, które ją zraniły, które no, zachowywały się skandalicznie, niestety one są pociągnięte w ten sam, jakby wiecie, sposób, w ten sam opis i mimo wszystko one bardzo mi się zlewały, bo były takie same. Mimo tego, że to są żywe, prawdziwe osoby, które na pewno w bardzo duży sposób się różnią, literacko zostało to napisane w taki sposób, że dla mnie było jedną wielką masą, nie licząc imion. Jeszcze jednym zarzutem moim, jeśli chodzi o samą budowę książki, jest kwestia jakby tonu narracji. Nigdy nie miałam takiego kłopotu i takiego odbioru książki jak tutaj. I chodzi o to, że w momencie, kiedy tą książkę czytałam, miałam wrażenie, że ona jest pisana na tej samej stopie emocjonalnej. Zaraz Wam to wytłumaczę. Chodzi mi o to, że czasami jak słuchamy na przykład audiobooków, tak? Czy jak słuchamy, nie wiem, piosenki, czegokolwiek i załóżmy przez te kilka minut, które poświęcamy na to, dana osoba Przekazuje nam głosem emocje. Mówi, że wtedy się działo coś złego, wtedy coś dobrego i my to czujemy po samym sposobie, jak ona opowiada i tak dalej. Czasami jak coś czytamy, ten sam, w ten, ten sam sposób to odbieramy, że ktoś po prostu daną sytuację opisuje w taki sposób, że my czujemy te emocje, my czujemy ten smutek, my czujemy tą radość. Niestety, jeśli chodzi o tą książkę, i tak jak wspominałam wcześniej, może to wynikać z braku warsztatu Britney, e, odczułam to jako wszystko na jednolitej stopie. Były tu wydarzenia straszne, traumatyczne, były to wydarzenia trochę lepsze, były wydarzenia szczęśliwe i wszystko miałam wrażenie, że spisałam w tym samym tonie. Jakby ta książka po prostu nie zmienia tonu i nieważne co się działo, było w ten sam sposób opisane. No, ja wiecie, to nie jest tak, jak wspomniałam, że ja oceniam same jej wydarzenia, tylko w tym momencie oceniam budowę książki, która no niestety według mnie jest napisana jako książka bardzo, bardzo słabo. No, no tutaj takie są fakty i ja nie będę udawać, że mi się to podoba, bo tak nie jest. I bardzo, bardzo, bardzo mnie ta książka pod tym względem zawiodła, bo jednak jak jest wydawane coś przez takie osoby, to zawsze oczekuję jednak tego, że te osoby mają bardzo wiele osób do pomocy i że ktoś jakby zrobi to troszkę lepiej, że no niestety ta książka będzie wyglądała lepiej, no tutaj tak nie było. To są takie moje główne odniesienia, jeśli chodzi o samą budowę książki, o kwestię warsztatową. Druga kwestia to jest kwestia samych wydarzeń. Samej Britney i mnie jako osoby, która to odebrała. Same wydarzenia, które są przedstawione w tej książce, wiecie, mamy tutaj kilka takich naprawdę mega, szok- nawet szokujących, mega traumatycznych kwestii, jak no przede wszystkim ta aborcja, która, e, która gdzieś tam się pojawiła. Dla mnie w ogóle, wiecie, to jest też taka, taka sytuacja, że celebryci są w takiej, w tak uprzywilejowanym miejscu, że ich głos jest słyszalny, ich głos jest brany pod uwagę. Britney pisząc tą książkę mogła naprawdę wpłynąć na wiele kwestii, nie tylko swojej historii, nie tylko mogła się kierować do swoich fanów, ale mogła też naprawdę coś zmienić. I mam wrażenie, że tego nie zrobiła. Zaraz Wam też głębiej o tym opowiem, ale jeszcze jakby ciągnąc punkt drugi, te, to, to o czym sama ta książka jest. I tutaj też dodam, że wydaje mi się, że sama książka została napisana przez Britney dla niej, jako taka oczyszczenie, spowiedź, jako wyjaśnienie pewnych kwestii dla swoich fanów, żeby oni wiedzieli, jak to rzeczywiście wyglądało, żeby ona mogła w końcu opowiedzieć swoją historię, żeby osoby, które z nią były od lat, mogły bardziej to zrozumieć. I jeśli chodzi o ten punkt, mam wrażenie, że został osiągnięty, że to zostało w pełni spełnione. Ta książka jest w całości poświęcona Britney, zresztą to jest jej autobiografia, jakby ona odnosi się do jej wydarzeń, to są jej, jej uczucia, jej przeżycia skierowane do jej fanów. I mam wrażenie, że stąd tak wysokie oceny, że po prostu większość osób, które czyta tą książkę, to są fani Britney. To są osoby, które czekały na taką książkę, to są osoby, które chciały to usłyszeć, które chciały usłyszeć Britney, nieważne czy to jest dobrze napisane, czy źle, tylko po prostu jej stronę, jej historię i one to otrzymały i im się to podoba, bo zobaczyły swoją idolkę w takim bardzo naturalnym jej wydaniu. Więc no tutaj z tego względu mogło to być. No została wyjaśniona ta sytuacja z Justin, Justinem Timberlake'em. Dla mnie w ogóle <laughs> ta sytuacja, ja czytając to jako kobieta, jako matka, powiem wam, że nieraz się też gotowałam, po prostu widząc, co tam się działo, widząc, jak niektórzy ją traktowali, bo ja rozumiem, że to była dwójka młodych ludzi, że mogła stwierdzić, że, że na przykład Justin mógł stwierdzić, że on jest za młody na ojca, ale nie oszukujmy się. Widzieliśmy, że Britney jest bardzo podatna na manipulacje, że jest bardzo podatna na wpływy i Justin po takim czasie związku musiał zdawać sobie z tego sprawę, że on będzie w stanie na nią wpłynąć, nieważne czy ona chce tego dokonać, czy nie. I jeszcze, wiecie, no, to, że namówił ją do tej aborcji w domu w, w taki sposób, to jak potem ją potraktował po rozstaniu, no wszystko to po prostu powodowało, że we mnie się gotowało, że jako kobieta, no byłam wściekła, że mężczyźni mogą tak traktować, e, tak traktować kobiety, szczególnie młode. Następną kwestią jest w ogóle ten cały światek, tego jak ona została młodą gwiazdką, jak ona zarabiała na rodzinę, tak, jak ona była traktowana przez wszystkich. To też jest straszne. Jest też bardzo istotny punkt, który nadal się przewija w bardzo wielu mediach w świecie, w ogóle show biznesu. Kwestia traktowania kobiety, jej ciała, tego, jak są nieraz podwójne standardy. To znaczy, że wiecie, na przykład są wywiady dwóch gwiazd, załóżmy, muzyki i w momencie, kiedy mężczyzna naprawdę jest bardzo często przepytywany o, o muzykę, są zadawane takie pytania bardziej stricte branżowe i tak dalej, no to na przykład kobieta jest pytana, schudłaś, nie schudłaś, przytyłaś, nie uważasz, że ta sukienka jest za krótka, za długa i tak dalej. Co no, wyobrażacie sobie, żeby ktoś na przykład o coś takiego pytał muzyków? Jakby no nie do końca yy, wyobrażam sobie, żeby tak było i tak dalej, żeby na przykład ktoś zasugerował podczas wywiadu do Harry'ego Stylesa, że ej, wiesz co, wydaje mi się, że trochę yy, przytyłeś, no nie? Mimo tego, że rozmawiają o nowej płycie. A jeśli chodzi o piosenkarki, to się zdarza. Yy, I tutaj sama Britney przedstawia taki przykład, kiedy podczas wywiadu ona jest pytana o kwestię wagi, ubioru i tak dalej, a druga osoba o czysto praktyczne kwestie związane z muzyką. I to jest smutne, to nadal występuje i bardzo żałuję, że nie zostało to głębiej tak jakby pociągnięte. Ona więcej nie powiedziała na temat, na ten temat, no i no szkoda, szkoda, szkoda tej, tej kwestii. Wszystkie te rozdziały poświęcone tego, jak została młodą matką, jak urodziła dwójkę dzieci w bardzo krótkim czasie, jak przechodziła depresję poporodową, to też ja jako matka, jak ja to czytałam, młoda, dla mnie to było straszne. Straszny był moment, kiedy tutaj było też opisane, jak ona na przykład tego nie, nie widziała, tych dzieci i tak dalej.
We mnie się krew burzyła. Zdecydowanie bardziej niektóre zachowania i teraz rozumiem i tak dalej, ale to jest kolejna kwestia, która niestety też szkoda, że nie poświęciła więcej wagi, bo depresja poporodowa jest bardzo, bardzo straszną rzeczą, rzeczą, która dotyka wielu młodych kobiet. I jakby tutaj Britney się jeszcze troszeczkę do tego odniosło, też byłoby świetnie, ale no powiem Wam, że to jest naprawdę serce się kraja, kiedy się czyta, że ona przechodzi jakby jedną traumę za drugą traumę, że dostawała jeden cios i gdzieś tam ledwo sobie była w stanie z tym poradzić, szczególnie, że otoczenie jej wcale nie pomagało, bo najważniejsza była dla bardzo wielu osób, osób, które powinny ją chronić, które powinny ją kochać, które powinny przy niej być. Niestety nie było istotne to, żeby ona się czuła dobrze fizycznie, psychicznie, żeby po prostu emocjonalnie była stabilna, tylko żeby zarabiała. Także nie miała czasu na przykład się z czymś pogodzić, coś przepracować i tak dalej, tylko trzeba było pędzić za tymi pieniędzmi dla pozostałych członków rodziny. To było też straszne. E, więc wiecie, te wydarzenia jakby nawarstwiały się, pojawiały się jedno po drugim, później cała, cała ta kwestia kurateli, tego jak była traktowana, jak była po prostu też tłamszona i tak po odbiorze tej książki mam takie przemyślenia, że ta infantylność i naiwność, która się pojawia w takim tonie tej książki, w sposobie jej napisania, może też wynikać z tych wszystkich traum, które ona przeszła, bo Britney sama zaznacza, że ona no, bardzo ciężko pracowała od najmniejszych lat i ona tak naprawdę nie miała możliwości być tym dzieckiem, być w pełni dzieckiem, być taką, wiecie, właśnie naiwną, em, troszkę niemyślącą, popełniającą takie głupoty, z których nie była aż tak rozliczana, jak, jak to mają gwiazdy. Wiecie, i ona, mam wrażenie, że chyba może nie do końca mogła sobie to wszystko w taki sposób przerobić, że w tym momencie już jest dorosłą kobietą, mającą dwójkę dzieci i, i nadal to dziecko chyba gdzieś tam w niej jest, albo przejawia się po prostu przez pisanie, gdzie, nie wiem, nie mam pojęcia, wiecie, też nie chcę spekulować, ale odniosłam takie ja wrażenie z tej książki. Wiecie, ogólnie taka moja też konkluzja jest odrobinę taka, że tutaj właśnie Britney mówi o tej kobiecie, którą się stała, ale mam wrażenie, że to chyba jeszcze troszeczkę drogi przed nią ją czeka i to nie jest w żaden sposób hejt, nie nic. To wynika tylko z tego, jak ona wiele w życiu przeszła. Że po tych wszystkich przeżyciach ona czeka ją jeszcze bardzo długa droga, zanim osiągnie naprawdę ten spokój, stabilizację, z czego ja jej z całego serca życzę, bo to, że ja, wiecie, sobie mówię, że mi się w tej książce to lub tamto nie podobało, w sposób, jaki ona została stworzona i napisana, wcale się nie odnosi do tego, że e, ja ją docelowo, osobiście, personalnie krytykuję, dlatego że po pierwsze, ja nie znam jej. To, to jest książka i my możemy powiedzieć, że ona nam wiele wyjaśnia i nam ją przybliża, ale nam, my nie poznajemy jej przedtem tak osobiście, jak znamy swoich znajomych.
Więc też no ciężko, nawet jeśli znamy więcej z jej życia, nawet jeśli pewne sytuacje teraz lepiej rozumiemy, to i tak nie powoduje to tego, żebyśmy mogli ją tak do końca oceniać. No bo ciężko jest to zrobić, nie będąc po prostu przy tym. Więc no sama książka emocjonalnie jakby jak najbardziej rozumiem, czemu powoduje, a nie takie, a nie kwestie, szczególnie jeśli czyta ta osoba, która jest bardzo związana z Britney, dla której Britney była idolką, yy, która jest fanką jej, to takie osoby mogą totalnie zwrócić uwagę, jak książka jest napisana, tylko że ona jest napisana przez nią, że to są jej słowa, że to jest jej historia i im to wystarczy. Jakby jestem w stanie to zrozumieć, ale przechodząc do mojego jakby trzeciego aspektu, o którym chciałabym porozmawiać, to jest właśnie kwestia tego, że mam wrażenie, że od celebrytów wymagamy zdecydowanie mniej, jeśli chodzi o pisanie, niż od innych osób, dlatego że nawet jeśli pisarz pisze swoją autobiografię, nieraz on jest oceniany. Jak ta książka została napisana w jaki sposób, zbudowana i tak dalej, to nie jest tak, że on może sobie, wiecie, napisać co chce, w jaki sposób chce. Nie. Nadal to musi być dobre, bo ludzie to ocenią. Jeśli chodzi o książki celebryckie, tutaj celebryci mogą sobie pozwolić na to, żeby książki nie były dobre. I zauważcie, to jest w ogóle taki jakby syndrom świata literackiego i książek, dlatego że jeśli ktoś zajmie się na przykład śpiewaniem, a jest na co dzień, nie wiem, kimkolwiek innym i źle śpiewa, bo nie potrafi śpiewać, nie ma głosu, to on zostanie za to skrytykowany. Nie ma najmniejszego kłopotu, że powiedzieć, ty fałszujesz, twoja płyta jest straszna i tak dalej, nie? A mam wrażenie, że świat literacki, w ogóle pisanie książek to jest taka rzecz, że ty nie musisz umieć pisać, ale możesz pisać i tak się może sprzedać. I ja, może to jest tylko moja jakby, moje spojrzenie, ale wydaje mi się, że tak jest. I jeśli chodzi o ten stracony potencjał, o którym mówiłam, właśnie wynika to z tego, że taka osoba jak Britney, która jest tak bardzo znana, która ma tak wielu fanów na całym świecie, której książka była pewna, że się sprzeda w bardzo dużym nakładzie, miała możliwość opowiedzenia, powiedzenia czegoś więcej niż tylko własnej historii. Ja się bardzo cieszę, że ona w końcu też miała możliwość opowiedzenia własnej historii, dostała szansę, że ma swój własny głos, że nie musi już po prostu żyć według dyktanda innych, ale mogła zrobić tą książką dużo, dużo więcej. Mogła dużo więcej powiedzieć na temat y, dziecięcych gwiazd, ich traktowania, tego, że potrzebują dużo więcej wsparcia rodziców, że rodzice powinni dużo bardziej i uważniej myśleć o tym, kiedy wysyłają dziecko na casting, że trzeba się nim opiekować, że trzeba przy nim być, że to jest zupełnie inne wsparcie, zupełnie inne potrzeby tego dziecka. Mogła o tym wspomnieć. Mogła wspomnieć o tym, że w związkach, w momencie, kiedy jest nacisk na aborcję, że kobiety młode nie muszą tego robić, że ty nie musisz usunąć dziecka tylko dlatego, że on chce. Ty możesz je urodzić. Ty nie musisz go urodzić, ty możesz je oddać, ty możesz je... ale to jest twój wybór, że ty masz ten wybór, żeby to bardziej wybrzmiało. Jak istotna jest opieka młodych matek Jeśli chodzi o młode matki, które rodzą, tak, że nieważne, czy jesteś gwiazdą, masz nie wiadomo ile pieniędzy, czy nie masz tych pieniędzy, depresja poporodowa może, może naprawdę Ci się przytrafić. To jest bardzo ważny aspekt, żeby powiedzieć o tym więcej, żeby powiedzieć głośne nie na temat traktowania kobiet w sposób przedmiotowy w show biznesie, żeby traktowanie ich ciała, tego jak one się ubierają, żeby kwestia, nieważne jak jestem dobra w śpiewaniu, nieważne co stworzę, bo i tak mnie ocenicie za coś, to jest niesprawiedliwe. Na przykład takie rzeczy mogły wybrzmieć według mnie bardziej i to jest ten stracony potencjał w tej, ale nie tylko w tej, bo to nie jest tak, że to jest jakiś... Ja przez to nie obniżyłam w swojej głowie jakby oceny tej książki, bo to nie jest tak, bo Britney napisała książkę jakby o sobie dla swoich fanów i ja to szanuję. Tylko taki, to jest taki mój dodatek, że takie osoby, takie gwiazdy, mając tą możliwość, bo bardzo wielu młodych pisarzy, którzy chcieliby coś powiedzieć, nie mają tej szansy, bo na przykład wydawnictwa nie wydadzą ich książki, bo ona może się nie sprzedać, może nie zarobić wydawnictwa. Takie osoby się sprzedadzą. Ich książki. Nie chcę tu brzmieć źle, ale takie są fakty, bo osoby je kupią. Więc w momencie, kiedy sama Britney tyle przeszła, to liczyłam na to, że troszeczkę bardziej poruszy te aspekty. No nie zostały one poruszone, ale tak jak mówię, to nie jest, to nie powoduje też, że ja mniej oceniam tą książkę, tylko to są takie moje przemyślenia, że, że osoby, które mają takie możliwości przekazu, które same tak wiele przeżyły, mogłyby też troszeczkę więcej powiedzieć, ale też rozumiem, że sama Britney dopiero się zbiera po tych wszystkich traumach, po tym, co ją spotkało, bo to były naprawdę, naprawdę straszne rzeczy, chociaż mam wrażenie, że książka też wiele rzeczy zapewne przemilczała, wiele rzeczy nie dopowiedziała, bo to jest Hollywood i, i wydaje mi się, że nikt nam do końca prawdy nie powie, bo, bo nie, bo zawsze się kogoś gdzieś tam ukryje, ale tak już totalnie abstrahując, więc ogólnie jeśli chodzi o tą książkę, to jeśli jesteś fanem Britney, jeśli jesteś osobą, która chce usłyszeć jej, jej stronę wydarzeń i jakby tylko to Cię interesuje, no to okej, jak najbardziej. To jest książka, po którą sięgnij, po którą przeczytaj, bo zobaczysz jakby też, jak Hollywood niszczy ludzi, jak Hollywood zatruwa yy, wizją pieniędzy Twoich najbliższych, jak ludzie przestają się czasami liczyć, jak można kogoś zmanipulować, jak można zniszczyć, jak, jak za tym, co my widzimy na szklanym ekranie, ludzie, którzy się uśmiechają, dzieje, dzieje się na przykład piekło. No to jest pod tym względem jak najbardziej. To nie jest książka przełomowa, która nie wiadomo co zmienia, bo mm, było już wiele książek opowiadających, ale to jest historia Britney, to jest jej, to są jej przeżycia, więc jeśli jesteś ciekawy tego, co się z nią działo, to jak najbardziej. I, ale jeśli jesteś osobą, która oczekuje więcej od takich autobiografii, która oczekuje, że ta autobiografia będzie dobrze napisana, że to będzie, e, no wiecie, po prostu jakby literacko, warsztatowo lepsze i a nie jesteś na przykład jej fan, tylko szukasz jakiejś autobiografii, to niestety nie mogę Ci tej książki polecić, dlatego że ona jak najbardziej wpływa na emocje, ona pokazuje stronę Britney, ale to jest jakby tylko tyle ona ma do zaoferowania. Ona, ona tak jakby społecznie też w żaden sposób nie wpływa, ona literacko w żaden sposób, wiecie, nie gdzieś tam ee, nie robi szału. Także takie jest moje zdanie i no niestety uważam, że pod tym względem od celebrytów wymagamy mniej, jeśli chodzi o takie kwestie literackie książek. A szkoda. A szkoda dlatego, że szczególnie takie osoby, gdzie wszyscy doskonale wiedzą, że ktoś im pomaga, to mogłoby wyglądać to troszeczkę lepiej, bo lepiej by się czytało i też mogłoby zebrać większe grono tak jakby czytelników, bo jeśli na przykład nie dość tego, że to by był głos Britney i głos w wielu kwestiach tak traumatycznych, tak istotnych, pokazujących co jest po drugiej stronie, to jeszcze byłoby to świetnie pisane, to naprawdę mógłby to być kawałek niezłej książki, a tak no mam po prostu jakby spisane troszkę chaotyczne myśli, e, myśli piosenkarki dotyczące jej życia. Także no ja osobiście, tak jak wspomniałam, fani dla kogoś, kto rzeczywiście chce poznać stronę Britney jak najbardziej. Jeśli jednak wymagacie czegoś więcej, nie jesteście może jej fanami i szukacie jakby kawałka dobrej autobiograficznej roboty, to niestety nie jest to książka dla Was. I jeszcze tylko tak na koniec chciałam powiedzieć, że pamiętajmy o swoim zdrowiu psychicznym, bo nieważne, czy jesteśmy bogaci, czy jesteśmy biedni, kobieci, czy mężczyźni, to jest bardzo istotne i e, dbajmy o to, po prostu o to dbajmy, bo okazuje się, że na każdym etapie naszego życia, na każdym etapie naszej kariery może nas to zniszczyć, więc to jest jedna z najistotniejszych rzeczy. Okay, ale to tyle już ode mnie. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, życzę miłego popołudnia, wpadajcie na inne filmy, na inne social media. Buziaki, miłego, hejpa!